Rzucamy czterokrotnie symetryczną monetą. Prawdopodobieństwo, że wypadną co najmniej 3 orły, jest równe. I teraz tak. Zastanówmy się, prawdopodobieństwo. Wypadną co najmniej mniej 3 orły. Tak, to się równa. I tak, nad podkreską piszemy wszystkie możliwości. Wszystkie możliwości, a na górze piszemy wszystkie możliwości tego, co nas interesuje w zadaniu. Tak, czyli to jest tak zwane zdarzenia sprzyjające, tak? A tu jest cały ten nasz zbiór. Więc na górze, dobra, zaczniemy od dołu. Czyli mamy tak, rzucamy 4 razy kostką, czyli jeden rzut, drugi rzut, trzeci rzut, czwarty rzut, piąty rzut. Tu ile mamy opcji, że wypadnie nam orzeł lub reszka. Tu też orzeł, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka. Czyli mamy wszędzie 2, 2, a i czemu 5 napisałam? 2. To się równa. 2 razy 2 razy 2 razy 2, czyli mamy takich 16 możliwości. Czyli piszę tu 16. Teraz chcemy, żeby wypadły co najmniej 3 orły, tak? Więc zdarzenia nasze sprzyjające to będzie tak. Mamy, to będzie pierwszy rzut, drugi, trzeci, czwarty. I wypisuję tylko to, co nas interesuje, tak? Więc orzeł, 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 reszka, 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 tak? Nie mamy więcej możliwości. Czyli ile tego jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5. Czyli odpowiedź C 5 szesnastych. Rozumiecie? Czyli jeszcze raz. Więc tak, żeby obliczyć prawdopodobieństwo, muszę wiedzieć, ile mam zdarzeń, które mi sprzyja temu, co chcę, żeby się zdarzyło. Tych rzeczy, które nam sprzyjają, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5.
I wszystkich opcji, jakie mogę mieć przy rzucie monetą. Czekaj, chyba gdzieś tu mam jakiegoś pieniądza. O, mam nawet 2 złote. Więc jak rzucam monetą, to mam wypadł reszka, albo może wypaść orzeł, tak? Orzeł lub reszka. I za każdym razem mam takie dwie opcje, jak rzucam 4 razy. No i rzucam raz, dwa, trzy, cztery. I za każdym razem mam takie opcje, że albo wypadnie orzeł, albo wypadnie reszka. I wszystkich takich możliwości mam 16. A mi zależy na tym, żeby wypadły mi co najmniej 3 orły. To sytuacja się trochę skomplikowała i nam coś takiego powstało. I to dzielę przez 100. I tyle.